W dniu dzisiejszym chciałbym zademonstrować Państwu dogrywanie pilotów marki F A C serii FIX do radioodbiornika dwukanałowego serii FIX. Radioodbiornik ten występował w centralach do bram dwuskrzydłowych, przesuwnych, garażowych. I tak, przejdźmy do programowania. Na radioodbiorniku znajduje się czerwona zworka, przycisk i dwie diody sygnalizacyjne. I tych elementów będziemy używali do programowania nowego pilota. Na radioodbiorniku zdejmujemy zworkę, wciskamy przycisk i trzymamy wciśnięty, zakładamy zworkę, zapala się czerwona, następnie zielona dioda, wówczas puszczamy przycisk i bierzemy do ręki pilota nowego. Na pilocie naciskamy dwa razy przycisk, który ma otwierać bramę, raz przycisk, który ma na drugim kanale działać jako opcja furtki. Na koniec zdejmujemy i zakładamy zworkę dla potwierdzenia. Sygnalizowanie diody świadczy o tym, iż pilot jest wgrany. Spróbujmy następnie wgrać pilota do trzech bram, e, kolejne przyciski. Zdejmujemy zworkę, wciskamy przycisk, zakładamy zworkę, zielona dioda, puszczamy i na pilocie dwa razy przycisk, który ma otwierać bramę. Nie chcemy tutaj mieć opcji furtki, więc na tym kończymy procedurę. Pierwszy przycisk otwiera nam całą bramę. W drugiej bramie to samo. Zdejmujemy zworkę, wciskamy przycisk i trzymamy wciśnięty, zakładamy zworkę, zaświeca się zielona dioda, puszczamy przycisk. Na pilocie drugi przycisk dwa razy. On ma sterować tą bramą. Zdejmujemy zworkę dla potwierdzenia. Drugi przycisk działa i na trzeciej bramie wykorzystajmy dwa kolejne przyciski w pilocie czterokanałowym. Zdejmujemy zworkę, wciskamy przycisk i trzymamy wciśnięty. Zakładamy zworkę, czerwona, następnie zielona, puszczamy przycisk i na pilocie naciskamy trzeci przycisk dwa razy, który ma otwierać bramę, i czwarty przycisk raz, który ma służyć w tej bramie przesuwnej jako opcja furtki. Na koniec zdejmujemy i zakładamy zworkę dla potwierdzenia. I sprawdzamy. Trzeci przycisk y, otwiera całą bramę, czwarty przycisk sygnalizuje czerwona dioda na radiu, więc działa opcja, jako opcja furtki. Drugi przycisk, kolejna brama przesuwna i pierwszy przycisk jako brama dwuskrzydłowa. Dziękuję Państwu za uwagę.